Drodzy Polacy, chciałbym podzielić się z wami czymś, co głęboko mnie poruszyło podczas mojej wizyty w waszym pięknym kraju. Byłem na uroczystościach 11 listopada na rynku w Krakowie. To, co zobaczyłem, naprawdę mnie zaskoczyło, w pozytywnym sensie, a może nawet wstrząsnęło mną. Byłem świadkiem czegoś niezwykłego, ludzi żyjących w harmonii, celebrujących razem swoją historię i swoją tożsamość narodową. Atmosfera była magiczna. Rodziny, dzieci, starsi ludzie, wszyscy razem, w spokoju i godności. Nie było barier, nie było strachu. Ludzie mogli swobodnie się poruszać, uczestniczyć, świętować. To było piękne i wzruszające. We Francji, niestety, nasze obchody narodowe wyglądają inaczej. Podczas naszych uroczystości potrzebujemy wzmocnionych środków bezpieczeństwa. Ludzie są często oddzieleni barierkami, kontrolowani. Atmosfera nie jest taka sama. Nie czujemy tej samej swobody, tego samego spokoju, który odczułem tutaj, w Krakowie. Widzicie, my Francuzi, gdzieś po drodze zapomnieliśmy o czymś ważnym. Zapomnieliśmy o sile patriotyzmu, o dumie z własnej kultury, o wartości naszej tożsamości. A wy, Polacy, to zachowaliście. Wasza historia nauczyła was, jak cenna jest niepodległość. Przez dziesięciolecia walczyliście o prawo do bycia sobą, do mówienia własnym językiem, do życia według własnych wartości. I dzisiaj to widać. Widać to w waszych oczach podczas hymnu narodowego, widać to w waszej dumie, w waszym patriotyzmie. Proszę was, chroń tego, co macie. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek wam mówił, że patriotyzm jest przestarzały, że miłość do własnego kraju to nacjonalizm. To nieprawda. Patriotyzm to szacunek do swoich przodków, to odpowiedzialność za przyszłe pokolenia, to miłość do ziemi, która was ukształtowała. Pozostańcie tacy, jacy jesteście. Zachowajcie tę harmonię, ten spokój, tę dumę. Polska potrzebuje Polaków, którzy kochają swój kraj, którzy go chronią, którzy przekazują swoim dzieciom wartości, które was zbudowały. Jako Francuz patrzę na was z podziwem i, przyznam szczerze, z pewną zazdrością. Zazdrością o to, co straciliśmy, a wy wciąż macie. Dziękuję wam za tę lekcję. Dziękuję za przypomnienie, jak ważne jest być dumnym ze swojego kraju. Niech żyje Polska!